Jednak trzeba wiedzieć, że to jest wyzwanie. Wejście nawet w lato na Mount Everest jest też obdarzone dużym ryzykiem, prawda? Tak samo nurkowanie poniżej stu, a tutaj jest planowanie poniżej dwustu metrów jest dużym, obdarzone dużym ryzykiem, ale jestem optymistą.
By zmniejszyć ryzyko zagubienia, nurkowie muszą być dobrze przygotowani. Muszą dokładnie oznaczyć miejsce, gdzie zaczyna się głębia. Ze znajdującej się na sto dwudziestym metrze półki skalnej Jurek wystrzeliwuje bojkę. Dzięki przyczepionej do skały linie będzie mógł zejść bezpośrednio w otchłań.
Super. Bezproblemowo, aczkolwiek ta półka skalna to jest, nie powiem, daleko.
Milion kilometrów.